Studio ArtGarden Project. Co zrobić, żeby na wiosnę mieć piękny, fantastyczny, elegancki, równiutki, zielony trawnik? Aby mieć taki trawnik na wiosnę, trzeba już o tym zacząć myśleć. Pierwszą bardzo istotną rzeczą jest koszenie tego trawnika. Trawnik musi na zimę zostać bardzo króciutko koszony. Ja mam taką kosiarkę, która jest kosiarką bębnową firmy Gardena i ona kosi na dwadzieścia dwa milimetry. Niedawno tu właśnie sobie kosiłem tą kosiarką, tak? Bardzo, ale to bardzo króciutko. No, proszę zobaczyć, to jest naprawdę nie, niewiele. Może teraz ma dwa i pół centymetra i, i na pewno jeszcze będę kosił. Dlaczego? No wiele, to, to jest jakby wiele przyczyn. Trawa za, będzie oddychać przez zimę, nie będzie się zadarniać. Dżownice będą sobie zjadały te powierzchniowe takie e, zwią-, e, substancje organiczne, które obumierają z tej trawy. Zresztą nawet już widać, że jak ona jest króciutka, to co, ja popatrzcie, ju-, już, już tu ziemię widać, prawda? Już tu ziemię widać. Króciutka. Nie będzie problemów z pleśnią śniegową, nie będzie problemów, że będą wchodziły nam nornice pod śnieg, bo będą miały mało jedzenia pod tym śniegiem, jak ta trawa będzie króciutka. I to jest bardzo ważna rzecz. Drugą istotną rzeczą jest nawożenie tej trawy. No właśnie taki moment się zaczyna tego nawożenia. Można to robić naprawdę do, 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 do piętnastego, dwudziestego grudnia bez problemu, gdzie powinniśmy nawieść ten trawnik dobrym nawozem, ale azotu nie może być więcej niż piętnaście procent. Najlepiej osiem do dwunastu procent. Wtedy uzyskamy, że ten trawnik w zimie będzie ładny, zielony, troszeczkę będzie rósł, ale jeżeli podrośnie, to sobie jeszcze po prostu skosi-, skosicie w styczniu. Przy okazji z-, y, usuniecie te wszystkie liście, które na przykład teraz tutaj leżą, tak? Będzie bardzo ładnie wyglądał. Żaden problem.
Więc nawożenie jest istotne. Tak, no mniej więcej cztery kilogramy, ciut więcej niż normalnie, cztery kilogramy na pewno na, na sto metrów kwadratowych trawnika. Dwie rzeczy. Utrzymujemy przez całą zimę bardzo króciutko ścięty trawnik i dobrze nawieść. Na co powinien, powinien zawierać ten nawóz? Wszystko, co tylko możliwe poza tym. Nie wiem, siarkę, bor, magnez, mangan. Czym więcej, tym lepiej. No, najlepiej kupić w składzie dla rolników dwadzieścia pięć kilo i mieć na dłużej. Cena pewno cztery razy taniej niż kilogram w jakimś supermarkecie.